Nieudana przygoda Roksany w ósmej edycji Rolnik szuka żony. Ci, którzy oglądali ósmą edycję programu Rolnik szuka żony, z pewnością pamiętają Roksanę. Starała się ona o względy rolnika Stanisława Pytlarza, który oprócz niej zaprosił na swoje gospodarstwo także równie piękne Teresę i Aleksandrę. Dziewczyna zdobyła ogromne uznanie widzów, którzy początkowo uważali, że byłaby idealną kandydatką dla rolnika. Niestety, Stanisław miał inną wizję swojego udziału w Rolnik szuka żony i niemal do końca programu trzymał swoje trzy kandydatki w niepewności, przed kamerą okazując im jedynie szczątkowe zainteresowanie. Widzów to bardzo drażniło i podziwiali Roksanę, Aleksandrę oraz Teresę za cierpliwość. Finalnie żadna z kandydatek nie zdobyła serca rolnika. Jeśli chodzi o Roksanę, to szczęście uśmiechnęło się do niej już po zakończeniu programu. Nie tylko udało jej się znaleźć nową miłość, ale jest już nawet po zaręczynach, a także została mamą. W kwietniu 2023 roku Roksana przywitała z narzeczonym na świecie synka Oliwiera. Roksana z Rolnika kusi na potęgę w skąpym bikini, choć od udziału Roksany w Rolniku minęło już sporo czasu, to była kandydatka Stanisława do dziś cieszy się ogromnym zainteresowaniem fanów programu, którzy czynnie śledzą w mediach społecznościowych jej losy. Jakiś czas temu była kandydatka Stanisława postanowiła zaprezentować obserwującym ją sympatykom wyjątkowo pikantny kadr, na którym prezentuje swoje wdzięki w samym bikini. Odważna fotografia Roksany mówi sama za siebie.